Króliczki, no wchodźcie do tej klatki. No wchodźcie, wchodźcie, już, już, już. Hej, Lala, nie widziałeś Tinky Winky? Szukam go cały czas. Nie wiem, mam teraz inny problem. Króliczki nie chcą wejść do klatki. Co mam zrobić, Dipsy? Powiedz mi. Na to nie mam czasu. Dipsy, no wchodźcie już do tej klatki. A żebyś wiedział, Nono, żebyś wiedział. Słuchajcie, szukam Tinky Winky. Nie mogę go znaleźć. Cały dzień go nie ma. A patrzałeś koło drzewa? Koło drzewa? Tam jeszcze nie byłem. Idę zobaczyć. No wreszcie. Koło drzewa. Nie ma tu nikogo po... Co to takiego? Co to takiego jest? Co to? Co to jest? Dinozaur? Tinky Winky, czy ty tutaj gdzieś jesteś? Dipsy, nie musisz się bać. To ja, Tinky Winky. Skąd ty tego dinozaura wytrzasnęłeś? To bardzo miły dinozaur. On nic nikomu nie chce złego. Tinky Winky, zejdź proszę. <laughs> Zejdź, bo się troszkę martwię. Tinky Winky, to jest szalone, co ty robisz. Nie rób takich rzeczy. Przecież to jest niebezpieczne. Spójrz na niego, on się na mnie cały czas patrzy. Ależ Dipsy, wrzuć na luz. <laughs> Raz się żyje. <laughs> Chodź, Dino, chodź ze mną. <laughs> I nie wiem, co z tym Tinky Winky się dzieje. Ja też tak potrafię, ale wolę na naszym dużym Nunu i o.
Okej, Lala, możesz już ze mnie zejść.